Krzyż jest źródłem mego zbawienia. Jezus obmył mnie swoją krwią. On uleczy moje zranienia. Krzyż Jezusa nadzieją mą. Szaty jaśnieją jak śnieg, obmywa je baranka krew. Ona gładzi wszelki grzech. Baranka krew. Krzyż jest drogą mego zbawienia. Każde cierpienie oczyszcza mnie. Trudność w drodze, upokorzenie, błogosławieństwem w krzyżu jest. Odważnie więc śpiewam tę pieśń, znam drogę, by wolnym mógł być. Trzeba umrzeć, aby żyć. Trzeba życie dać. Krzyż jest znakiem mego zbawienia. Miłość Boża rozświetla świat. Tą miłością pragnę świecić.
Swoje życie w ofierze dać. Chcę milczeć, gdy spotka mnie zło i w sercu Jezusa się skryć. Chcę miłością w świecie być. Chcę miłością być.
Teraz weź w swoje ręce ten krzyż, który masz, mały krzyżyk. Czy to może być krzyż od różańca, czy to może być krzyż, który przyniosłeś. No właśnie, zadaj sobie pytanie, też taki mały rachunek sumienia. Czy noszę krzyżyk na szyi? Co mam zamiast krzyża? Może znak zodiaku? Jeżeli tak, to jeżeli jestem wierzącym człowiekiem, powinienem go wyrzucić. Bo wierzący nie wierzy w znaki zodiaku. Czy noszę może jakiś yin-yang? Może skarabeusza, może znak nieskończoności? Może jakieś korale, biżuterię? Dlaczego nie krzyż? Czy tak bardzo wstydzę się krzyża? Tak bardzo nie chcę urazić czyichś uczuć? Dlaczego nie noszę znaku miłości? Znaku sprzeciwu wobec tego świata? Dlaczego tak bardzo wstydzę się krzyża? Ten, kto ma krzyż benedyktyński z egzorcyzmem, tam jest taki medalion, gdzie są skrót łacińskiego słowa crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. W tym krzyżu wpisane, czyli niech krzyż święty będzie mi światłem, a szatan niech nie będzie mi przewodnikiem. I jest zapisany egzorcyzm, vade retro satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas, idź precz szatanie, nie kuś mnie do próżności, złe jest co podsuwasz, sam pij tę truciznę. Świętego Benedykta, bo Benedykt miał zawsze zwyczaj czynienia znaku krzyża wszędzie. Czy się obudził, czy spać, czy przed jedzeniem żegnał jedzenie. Czy my to robimy też? Gdy jego bracia chcieli go otruć, gdy wsypali mu trucizny do kielicha, to gdy przeżegnał ten kielich, on pękł na pół, wypłynęły z niego węże, symbol szatana. I tak ocalał. Krzyż świętego Benedykta. Każdy krzyż jest egzorcyzmem. Niech ten krzyż mnie broni. W moim domu, który wisi, czy stoi na moim ołtarzyku. I ten, który daje w prezencie drugiemu, ten, który sam noszę. Bym zawsze miał tę broń przeciwko szatanowi przy sobie.
Teraz chcę powtarzać słowa. Panie Jezu Chryste, dziękuję Ci za krzyż, za to, że umarłeś za mnie, że byłeś umęczony na krzyżu, że Ty ten krzyż wywyższyłeś i Ciebie wywyższono na krzyżu, że On stał się dla Ciebie tronem, dla Króla. Ty jesteś moim Królem. Ty jesteś moim Panem. Proszę Cię, abyś również z mojego serca uczynił sobie tron i w nim zamieszkał. Przyrzekam Ci, Panie, czcić Twój święty krzyż, nie wstydzić się go, nie wierzyć w zabobony związane z krzyżem. Łamię te wszelkie przekleństwa mocą Twojego krzyża. Proszę Cię, Panie, niech z tych ran popłynie uzdrowienie i uwolnienie w moją stronę, w stronę moich bliskich, przyjaciół i nieprzyjaciół, wrogów Kościoła i tych, którzy są daleko od Ciebie. Niech ten krzyż przypomina o miłości, o tej wielkiej miłości, która oddaje życie za przyjaciół. Mocą męki, śmierci i zmartwychwstania. Mocą Twoich świętych ran, Twojego najświętszego imienia, Twojej najświętszej krwi. Niech spłyną na mnie wszelkie łaski i błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ucałujmy swój krzyż. Też na znak szacunku zróbmy obok osobie, która jest znak krzyża na czole, że ona należy do Chrystusa. To jest taka pieczątka, gdzie kapłan czyni na chrzcie znak krzyża, potem rodzice chrzestni. To nie jest magiczny znak, ale że ty należysz do Boga. Twoją tarczą jest krzyż. Krzyż jest Twoim zbawieniem. Krzyż jest Twoim błogosławieństwem, jest Twoją siłą, Twoją mocą. I błogosław tak często, nie tylko w Kościele dzisiaj, ale i swojego syna, córkę, męża, żonę, wnuka, wnuczkę. Nawet jak pomyśli, że masz coś z głową, nawet jak powie, że coś nie tak, nawet jak cię nazwie kimś moherowym. Uczyń ten krzyż, bo on naprawdę niesie na tą drogę, którą on idzie, czy wyjeżdża, czy jedzie gdziekolwiek, błogosławieństwo.
Ty go wtedy chronisz przed demonem. Demon do niego nie ma dostępu, bo Ty tym znakiem powiedziałeś, że on należy do Boga. Podnieśmy nasze krzyże do góry. Podnieśmy nasze krzyżyki.
Poeta mówi, tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Teraz przyjmijmy, będziemy śpiewać, uwielbiać Pana i będziemy przyjmować błogosławieństwo. Będę chodził po kościele z krzyżem i właśnie tym krzyżem świętym błogosławił. Tak jak Mojżesz, kto spojrzał na krzyż, na ten pal z wężem, ten właśnie zapowiedź krzyża, ten został przy życiu, ten został uzdrowiony. Spójrz teraz na ten krzyż z wiarą. Ten krzyż Jezusa zakrwawionego, umęczonego. I tak jak wierzysz, tak niech Ci się stanie. Niech Pan Bóg Cię tym błogosławieństwem, tym spojrzeniem pełnym wiary uzdrawia i uwalnia.
Panie Jezu, bądź uwielbiony w tym świętym znaku krzyża. Uwielbiamy Cię za to czuwanie, za to, że mogliśmy dzisiaj tutaj być, wszystkie nasze troski złożyć na Ciebie. W Twoich ranach jest nasze uzdrowienie. Niech Pan również działa i w życiu naszym, tam gdzie pójdziemy, w wszystkich naszych obowiązkach, aby to wędrowanie z Nim trwało dalej. Abyśmy nieśli krzyż, swój krzyż razem z Nim. Abyśmy byli pełni mocy Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.